Nie, ale to już w sumie poruszaliśmy ten temat kiedyś, ale powiem jeszcze raz. W sumie to musi być mega smutne, jeśli taka osoba ma potem dzieciaka i potem
Partial darkness. Fixing cortex.
ten dzieciak znajdzie poczynania mamy w internecie i co gorsza, potem będzie miał zajęcie hehe walenie do mamy.
Machine integrity, 43%.
Dostał kopa na klatę. Takie zdjęcia z Tindera i takie heheszki poza kontrolą. Kurde. No i tam było, tam nie wiem, powiedzmy, że Andrzej, imię przypadkowe, 20 lat, no mogę. No i że Andrzej słyszał w swoim życiu cudowną historię miłosną, jak to jego dziadek zmarł podczas dawania przyjemności swojej babci, nie? I że to było piękne i że on też tak chciał, ale po 5 próbach z jego babcią stwierdzili razem z babcią, że jednak pora troszkę rozluźnić te relacje i że on teraz powinien sobie sam kobietę znaleźć. Komodo, witam serdecznie. Hech! Benku, witam również. To, ściąganko. No gdzie mnie blokujesz, śmieciu? No to grubo, no bez kitu. Dobra. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Mam cię. Przychodzę, pierwsze co słyszę, to taka historia, czuję się zmotywowany, Boże.
Dobra. Szafka. Zobaczmy, czy ktoś tu będzie chciał ją ściągnąć. Do! See ya. Ale nie lecę dalej za tobą, bo ty jeszcze nie wisiałaś. Chciałbym z jakimś innym. Łe, bawi i uczy. No w tym momencie to nie było uczy. Siemanczko, Dejnonku, witam serdecznie. Co ty odwaliłeś? Coś ty zrobił? Surwy, dziwię się, że tunelowanie, ale to nie tak, że na siłę biegną w stronę killera. Jep! No chodź, Ada. Dobra. A. Oj, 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 blisko. W sumie chyba mi się to nawet nie przyda zbytnio. Znaczy, ja w sumie holać. Pff, Lurosa. Pinhead odczuwa ból jako przyjemność. Ty w sumie tu masz rację. <laughs> Masz rację, Matex. To, co uratowałoby DBD moim zdaniem, to danie trybu dwóch killerów, żeby grać z ziomem. Mhm.
Growth often helps.
Bardzo fajny pomysł. Bardzo fajny pomysł. What the fuck? Co tu się odbyło? Przepraszam bardzo. Gdzie on jest? No Jake, tylko że Jake miał jeden póki co.
A! Nie lubię w tym killerze tego, że widzę kawałek surwa, ale gra stwierdza, że nie. Bardzo tego nie lubię. No, czemu nie zrzuci? Normalnie w overclocku by to od razu zniszczyło tę paletę, nie wiem, o co chodzi. Fuck, dwa gen do końca. Muszę kogoś wyeliminować. No nie, nie masz ucieczki. Grając z ziomem, nawet najbardziej wkurzająca gra staje się znośna. Mhm. To prawda. Niestety też jak surf ściąga z haka, nie możesz się do niego teleportować chwilę po. No. Dobra. Kurde, trochę rozłożone są te geny. Potrzebuję kogokolwiek, kto nie jest Mikaelą. Pójdę na geny. Ada, może być. Dobra. Dobra. Myślę, że cię mam. Dlatego ubolewam, bo jak chcę pograć w DBD z kolegami, to na surwy trzeba iść. No, niestety. Denerwujące jest takie narzucanie. Tak, to prawda. Spierdzielaj, typie. Ty też. Dziękuję. No dobra. Jak wy chcecie grać tak, to ja mam dla was lekarstwo. Nice.
Mission failed, nie udało się uratować typa. Oj, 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 jak mi przykro. Promocja taka do stówki bardzo by pomogła tej grze. Don't know, gdzie ta osoba jest. Oj, oj, oj. No i elo. Byczuniu. Mam aktywnego, znaczy aktywnego, mogę aktywować Ultimate Weapona. Więc spróbuję. Cele wychodzą zabójcy, chcę wyliczyć, kiedy następny będą mieć licencyjny. Co 3 miesiące. Nie ten. Ten. Oj, oj, oj. Elo.